Mam nadzieję, że niecierpliwie oczekiwaliście na ten dzień, w którym w końcu będziemy mogli zemścić się na Foxym za to, jak potraktował mnie i ośmieszył w poprzednim odcinku. Powitajcie, moi drodzy, jestem Disowskyy, witam w kolejnym odcineczku z The Joy of Creation Reborn i tak wiem, spokojnie, wiem, jak niecierpliwie czekaliście i widziałem te komentarze pod innymi filmami, które brzmiały mniej więcej tak: Disowskyy, kiedy kolejny odcinek z The Joy of Creation? No i oczywiście moja skrzynka odbiorcza również była zasypana tymi typu pytaniami, ale pamiętajcie, ja nigdy nie zdradzam, kiedy kolejne odcinki z tak ekscytujących gier, ale możecie być z siebie dumni, ponieważ dzięki wam ten odcinek będzie o wiele krótszy niż poprzedni, ale nie bójcie się, to nie jest żaden negatywny wydźwięk, wręcz jest pozytywny, dlatego że z poprzednimi animatronikami troszkę się pomęczyłem, szczególnie pomęczyłem się z Foxym a pod koniec ostatniego filmu, gdzie naprawdę złoił mi dupsko, bo zamiast skupić się na tym, jak go pokonać, to wolałem zbierać przedmioty i w sumie nic w końcu nie zebraliśmy, ale dzięki wam byliście bardzo aktywni pod ostatnim filmem i daliście mi mnóstwo rad na temat tego, jak go pokonać. Ale większość komentarzy skupiała się wokół takiej jednej uniwersalnej rady pod tytułem Poświeć mu Disowskyy po ryju. No i wydaje się, że to jest bardzo prosta zasada pokonania Foxiego, ale nie do końca, ponieważ doczytałem później jeszcze w komentarzach, że możemy mu świecić po twarzy tylko i wyłącznie w momencie, kiedy ma takie białe oczy, jak w tym momencie, kiedy stoi w naszych drzwiach i kiedy ma oczywiście taki słodki uśmiech od ucha do ucha, z tego powodu, że w końcu może nas przytulić albo ugryźć nas w dupsko. Jednak kiedy Foxy zamknie oczy, to musimy szybko obrócić latarkę w inną stronę, ponieważ jeżeli będzie bardzo zdenerwowany tym, że ciągle mu napierniczamy po oczach, to włączą mu się takie czerwone ze złości ślepia i w końcu nas tak zaatakuje, że nie będziemy mogli go pokonać, taki berserk mode. Dlatego mam nadzieję, że jak zwykle zostawicie pod tym filmem minimum dziesięć tysięcy łap w górę dla pokonanego w tym, mam nadzieję, odcinku Foxiego. No i co, my zaczynamy i mam nadzieję, że będziemy się dobrze razem z Foxym bawili. Oczywiście warto też wspomnieć, że zachowanie Foxiego diametralnie różni się od zachowań innych animatroników, ponieważ na niego potrzebujemy już konkretnej taktyki, kiedy na przykład przed Freddym i Bonnie musieliśmy uciekać, a tylko i wyłącznie uciekać, przed Bonnie musieliśmy się też ukrywać przy okazji, bo był o wiele szybszy niż my. I teraz sobie przypomniałem o jednej... O! Działa na niego. I jeszcze mamy pierwszy przedmiot na start. To bardzo dobrze, bardzo się z tego powodu cieszę, że na niego działa, bo dzięki temu możemy troszkę a, tutaj pozwiedzać. I myślę, że jak zwykle na sam początek spróbuję poszukać, czego mamy zbierać i w jakich miejscach. I już widzę, na czym w większości ta mapa będzie polegać. O, tutaj jest, nie zauważyłem go przez chwilę. Co on robi? Dobra. Już wiem, jaką ma taktykę na nas. Zaraz wam o niej opowiem, tylko dostaniemy się w bezpieczniejsze miejsce. Otóż zauważyliście, że on nas od razu nie zaatakował, tylko starał się podchodzić tak powoli, powoli i powoli, aż w końcu będzie wystarczająco blisko nas, by móc zaatakować. To wiecie chyba, o co chodzi. On planuje tak naprawdę podejść jak najbliżej się da, żebyśmy nie byli w stanie zbyt szybko wyciągnąć latarki, żebyśmy nie zdążyli sięgnąć po latarkę, żeby on już mógł nas zjeść. No i myślę, że w głównej mierze właśnie o to chodzi. A my możemy go pokonać tylko i wyłącznie wtedy, kiedy ma te białe oczy. I musimy naprawdę taktycznie do tego podchodzić, ponieważ widzieliście, że my chyba byliśmy w potrzasku. Nie mogłem stamtąd wyjść, a to oznacza, że chodzenie z Foxym do zamkniętych pomieszczeń jest takim po prostu samobójstwem. Ale no, nie zaświeciłem teraz na niego. Teraz na niego nie zaświeciłem kompletnie. Wychylił tylko się hakiem, tym, który ma w swojej prawej łapie, no bo chyba nie ręce. Ale mniej więcej, mniej więcej już można wyczuć, kiedy jest zły, a kiedy po prostu chce się do nas przytulić. No i zobaczcie, teraz na przykład nas od razu nie zaatakował, bo ciągle go widzimy, ale oddalamy się, oddalamy się powoli i za chwilę nas powinien zaatakować. E, ściana. E, ściana i gdzieś by się jakieś wyjście przydało, bo nic tutaj takiego nie widzę. Wiecie co, musimy go jeszcze raz uśpić na chwilkę. Zobaczcie, jak się szczerzy. <laughs> Jak mu szczena lata przez to, że nie może nas pokonać już pewnie. Tam dostaje takiej nerwicy. <laughs> O, on jak się na nas patrzy, takie o, nie mogę się przytulić, chodź się przytul, o, nie możesz, bo dostajesz w ryj latarką. Szkoda, że nie mogę mu po prostu tą latarką przyłożyć. Taka policyjna latarka by się przydała. Uwierzcie mi, one są naprawdę twarde i dostanie taką w głowę nie jest zbyt przyjemnym doznaniem, a ja zapomniałem o głównym celu naszej gry, czyli e, po prostu znalezieniu tych wszystkich przedmiotów w określonym czasie, no i teraz znowu byliśmy w tym zamkniętym pomieszczeniu. I to jest naprawdę klucz yy, w tym całym, tym całym poziomie, w którym z nim walczymy. I myślę, że e, tamte animatroniki, czyli Freddy i Bonnie, również takie e, taktyki będą tak jakby mieć, kurde, nie możemy wyjść, bo zobaczcie, nie ma miejsca, nie możemy uciec od niego, nie ma po prostu gdzie uciec. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe teraz, ale jestem bardzo blisko niego i tak już czas tam minął, ale chciałem zobaczyć jeszcze inne pomieszczenie, no bo nie mamy takiej możliwości. Cholera, jesteśmy w kącie. Czyli chyba, tak jak mówiłem, jego główną taktyką jest sprowadzenie nas do miejsca, z którego nie możemy wyjść, bo i tak, i tak nie możemy pewnie obok niego przejść, bo myślę, że przytulając się do niego nie skończymy za dobrze. Zobaczymy zresztą. Tak, zbyt skupiłem się na tym, żeby dojrzeć jego kontury, bo jak wiecie, nad moją głową świecą lampy studyjne, które nie za bardzo pomagają w widzeniu w ciemności, bo wtedy moja źrenica nie wie, czy ma się rozszerzać, zwężać, czy robić coś innego. O! Mamy przedmiot i mam nadzieję, że go dzisiaj pokonamy. Nie powinno być problemu z tym. Zauważycie, że znalazłem e, taki zbiór dokumentów gdzieś tutaj niedaleko, więc może gdzieś znowu będzie. Mm. Tylko przedmioty już tak się nie podświetlają jak ostatnim razem. I to jest chyba największy Problem. Tutaj już nie ma tego przedmiotu, który był wcześniej. Ale był blisko teraz. Teraz to już naprawdę mnie zaskoczył. Nie wiedziałem, że aż tak szybki jest. Wiedziałem, że on nas szybko dogoni w razie czego, ale że aż tak to nie byłem pewny. Dobra, gdzie jest? Tutaj gdzieś, tutaj gdzieś jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Spokojnie, spokojnie. Wow, <laughs> w ostatniej chwili mi się udało. A myślę, że powinniśmy stąd spieprzać jak najszybciej się da. E, ponieważ on teraz, kiedy chodzi w tym uśpionym trybie, to za dużo zrobić nie może. Ale najgorsze jest to, że on cały czas wie, gdzie jesteśmy. Tu nic takiego nie widzę, co mógłbym zabrać. Tu chyba też nie i tu chyba też nie. Naprawdę ciężko jest te przedmioty znaleźć, jeszcze ciężej niż w przypadku Bonniego, bo jeszcze musimy pamiętać o tym, że za każdym razem za naszymi plecami jest taki sprint, taki Usain, Usain Bolt w stroju lisa. Kolejna rzecz. Nie wiem, ile podnieśliśmy do tej pory, bo się... Chyba nie był zadowolony z tego, że poświeciłem mu troszkę po twarzy tą latarką i go obudziłem. Też w sumie nie jestem zadowolony, kiedy budzi mnie budzik, więc mógłbym być takim dodatkowym piątym animatronikiem w tej grze, który atakuje w momencie, kiedy usłyszy zbyt duży hałas, jak śpi. O, za trzy, dwa... Ej, co tam jest za światło? Aha, dobra, to już wiem, co za światło. Myślałem, że tam jest jakiś e, telewizor, który e, ma włączony ten tryb testowania kolorów. Uwaga, za chwilę. Ja bym chciał, żeby on podszedł tutaj. Zaraz go zaatakuję. Cholera, nic nie widzę. Kompletnie nic. Za chwilę nas zaatakuje. Uwaga. Dobra, kiedy nas zaatakował, to wiem, że mamy przynajmniej troszkę czasu na to, żeby coś tutaj wykombinować. Oczywiście mamy kolejny, kolejną rzecz, ale jesteśmy w zamkniętym pomieszczeniu, więc za dużo tutaj nie zdziałamy. No chyba, że szybko sobie tędy przejdziemy obok niego, jak gdyby nigdy nic i znajdziemy kolejny przedmiot. Mamy jeszcze trzydzieści sześć sekund na znalezienie czterech przedmiotów, a ja na razie głównie ten czas wykorzystuję na to, by Foxy'ego... by Foxy'ego jakby, no nie wiem, wymanewrować, no bo innego słowa na to raczej nie znajdziemy, no na pewno nie przechytrzyć, bo z chytrością to ma niewiele wspólnego. Szczególnie, że jak głupi wytrzeszczam gały, żeby cokolwiek tutaj znaleźć, a nic nie widzę. Po prostu nic nie widzę. Gdybym tak patrzył jak teraz, od góry patrzę, to ja nie widzę nic. Ta latarka mi na przykład gówno daje w widoku. No i znowu się nam nie udało. G G, have fun. Więc prawdopodobnie ten odcinek nie będzie o tyle krótszy, o ile mi się wydawało. Ponieważ poza tym, że mamy tą radę i wiem, że już Foxy nas nie jest w stanie tak łatwo zabić, to prawdopodobnie Bardzo ciężkim elementem będzie znalezienie jakiegokolwiek przedmiotu w tych ciemnościach i chyba twórca gry przewidział, że wielu youtuberów będzie nagrywać ze światłem, takim jak ja teraz. I dobrze wiedział, że tak to zadziała, a uwierzcie mi, mam podwyższony kontrast i gówno widzę. <laughs> Dobra, myślę, że mamy mniej więcej listę niezbędnych przedmiotów. Mamy tak, telefon, książka, zbiór dokumentów, chyba jakiś pseudokomputer widziałem po drodze, nawet chyba zebraliśmy i jest plakat. Na pewno gdzieś jest plakat, tego jestem w stu procentach pewien. Eee, co on teraz robi? Tego jeszcze nie widziałem. Tego jeszcze nie widziałem. Może on zmienia swoją formę. To byłby bardzo zły znak. Foxy, wiesz co, ja... Ja bym tak chciał sobie przejść obok ciebie, ale... Ale coś mnie blokuje, więc możesz mnie zjeść? Dziękuję, e, Foxy. Jesteś wyższy niż mi się wydawało. Nie mogę biec. Dobra, zamknijcie oczy. Wiecie co? Ostatnio zaczęli znowu puszczać Rockiego w telewizji, więc w tym momencie powinienem sobie puścić podkład z Eyes of the Tiger, żeby być modnym e, i pokazać, jak bardzo ciężką drogę przebyliśmy w trakcie walki z Foxy, z naszymi słabościami, jak bardzo trenowaliśmy po to, by go w końcu pokonać, no ale niestety czasami nie jest tak łatwo, jak nam się wydaje. Specjalnie przeczekałem, żeby troszkę bliżej nas podszedł, ze względu na to, że ta Franca jedna by zatrzymała się w drzwiach i mielibyśmy olbrzymi problem z wyjściem i to by tylko nam czas marnowało. E, oczywiście mógłbym spróbować się obok niego prześlizgnąć, ale to nie zawsze, nie zawsze nam działa. Plakat z Bonim, jeszcze tylko dwa przedmioty mamy. Cholera, zablokowałem się, zablokowałem się znowu! Dlatego właśnie chciałem, żeby był dodany skok w grze. Właśnie dlatego i przez to zmarnowaliśmy tyle czasu, że mamy tylko trzydzieści sekund na znalezienie ostatniego przedmiotu, a znając moje szczęście, będę biegał tak jak debil po całym e, tym dziwnym strychu i nie znajdę tego przedmiotu. A gówno prawda, znalazłem go i zamknij ryj, Foxy. Zawsze chciałem ci to powiedzieć, że jesteś najgorszym animatronikiem, jakiego znałem, aż mu się pewnie przykro zrobiło, ale wygraliśmy to w końcu. Mam nadzieję, że jesteście z tego zadowoleni e, i że odcineczek wam się spodobał. Ja was na razie żegnam, zanim Foxy ugryzie mnie po raz kolejny w dupę i tym oto jumpscarem do zobaczenia i mam nadzieję, że wkrótce zabawimy się z Chicą. <laughs>